Piątego stycznia świat patrzył na Frankfurt. Kilkaset osób na tej sali, około miliarda przy telewizorach śledziło losowanie gier finałowych. Cztery najsilniejsze drużyny zostały rozstawione. W grupie czwartej drużyną rozstawioną są Włosi. Tak grają wicemistrzowie świata z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Skład zespołu od tego czasu niemal się nie zmienił. Partnerem Włochów w grupie los czyni drużynę Argentyny. Tak grają pierwsi przeciwnicy Polaków na tegorocznych mistrzostwach. Osiem lat temu już w pierwszym meczu finałów Mistrzostw Świata przegrali z Anglią. W tym roku Anglików nie będzie, przegrali z Polską. Dla kogo oznacza to dobry omen? Kiedy czternastoletni uczeń z Frankfurtu ciągnął kolejne kartki z nazwami krajów, nie wszystko było przesądzone. Wreszcie jest Polska. Kto będzie naszym trzecim przeciwnikiem? Pytaliśmy, siedząc przed telewizorami. Los wskazał na Haiti. Ten zespół uchodzi za najsłabszy w grupie, ale pamiętajmy, że do Monachium nikt nie przyjeżdża po to, żeby przegrać. W walce o ten puchar nikt nie chce być z góry pokonanym, ale zwycięzca będzie tylko jeden.
Proszę Państwa, rozpoczynamy mecz Haiti-Polska. Lato. Wspaniałe opanowanie, błąd obrońcy haitańskiego wykorzystany bezbłędnie i Grzegorz Lato uzyskuje trzecią bramkę na Mistrzostwach Świata. I w trzydziestej minucie mamy trzy zero dla reprezentacji Polski. Musiał Gadocha, Gorgo reprezentacji Polski. Szymanowski, Szymanowski, Wilson. Aut dla zespołu polskiego. Nie ma się co spieszyć, panie Antoni, ale już zagranie. Piękne, Deyna i szansa na trzecią bramkę. Coś niebywałego.
Po meczu z Włochami następnym rywalem Polaków była Szwecja. Jedyną zwycięską, jak się później okazało, bramkę zdobył po dośrodkowaniu Gadochy i uderzeniu głową Szarmacha Grzegorz Lato. Bohaterem spotkania był znów Jan Tomaszewski, który obronił rzut karny. Za to bezbłędnie wykorzystał jedenastkę Kazimierz Deyna w wygranym meczu z Jugosławią dwa do jednego.
Drużyna Republiki Federalnej Niemiec w białych strojach, Polacy w czerwonych. Zmiana. Yy, atakować będziemy na nieco gorszą część boiska. Więcej tam jest tych takich plam, gdzie woda wyrządziła krzywdę płycie. No, zaczynamy! Tak jest. Zatrzymuje się piłka. Gwizdek sędziego. Pierwszy faul ze strony gospodarzy. Faulowany Jan Domarski. Jairzinho. Piękne przejście na lewej stronie. Dwóch zawodników. Paulo Cezar. Cudowna interwencja. Znów wspaniała interwencja Władysława Żmudy. Szarmach. Lato w środku. Nie może tam się wyswobodzić spod opieki. Boi się, żeby nie było spalonego.
Ademir, długa piłka, Valdomiro ucieka. Pole karne, z tyłu dwóch zawodników, Tomaszewski. Państwa, żółta kartka, rzut wolny dla Brazylijczyków. Bardzo groźna sytuacja, piękny strzał i cudownie ustawiony Jan Tomaszewski.
Ze studia Polskiej Telewizji w Monachium wita Państwa trzecia drużyna świata. Proszę Państwa, były to oklaski dla wszystkich kibiców w Polsce i wiadoma sprawa, gdyby nasze studio leżało bliżej stolicy, bliżej, bliżej naszego kraju, bliżej tych miast, z których pochodzą nasi znakomici piłkarze, prawdopodobnie trzydzieści parę milionów ludzi by chciało uściskać rękę, ręce tych bohaterów. W związku z tym pozwolicie Państwo, że w imieniu Państwa, w imieniu Państwa ja złożę uścisk kapitanowi drużyny. Kaziu drogi, wszystkiego najlepszego. Dziękujemy serdecznie w imieniu tysięcy ludzi, którzy dzisiaj po raz siódmy mdleli z przerażenia w naszym kraju. Proszę bardzo.
No ja chciałbym w ogóle na samym początku podziękować tym wszystkim właśnie tu kolegom, zawodnikom, którzy tak dzielnie właśnie się spisali. Ja jako kapitan jestem w ogóle pełen uznania do zespołu. No i również chciałbym podziękować wszystkim kibicom w kraju, którzy z nami byli. Bardzo gorąco nas dopingowali. Myśmy tego nie słyszeli, ale na pewno tak było. No uważam, że sukces jest ogromny i jest sukces, to jest sukces nas wszystkich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, chyba powiedziane krótko, ale dokładnie i o wszystkim. Proszę Państwa, może teraz zaczniemy. Yy, proszę? Zaraz, nie, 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 bo Państwo, ja y, patrzę w kierunku Grzegorza Laty, a Grzegorz Lato pokazuje, żeby co, na, od prawego skrzydła, tak? No więc ty grasz na prawym skrzydle, <laughs> prawda? Tak. Proszę Państwa, przedstawiam Państwu y, bez korony jeszcze, ale króla strzelców. Proszę?
Już niedługo.
Już niedługo. Grzegorz, y, założyliśmy sobie, jeśli chodzi o pytania dla zawodników, że zawodnicy mówią o swoim największym przeżyciu w czasie tej batalii piłkarskiej tutaj na Mistrzostwach Świata w Republice Federalnej Niemiec. Twoje największe przeżycie.
No moje największe przeżycie to chyba był pierwszy mecz na Mistrzostwach Świata. Graliśmy z Argentyną. Także no, chyba najlepiej było tym. Nie tylko dobrze graliśmy, ale było to naprawdę bardzo przyjemne przeżycie.
Tak, zaczęło się od tego. To znaczy, może ja dodam do tego, że zaczęło się od A, od Argentyny, prawda, a skończyło się na B.
No, na Brazylii. <laughs>
<laughs> Jeszcze jedna tylko y, sprawa. Czy liczysz, że ktoś w tej rywalizacji najlepszych strzelców dziesiątych Mistrzostw Świata może cię dojść?
No ma jeszcze szansę Holender Neeskens. Musiałby strzelić dwie bramki, żeby się zrównać ze mną. No, a trzy, no to on będzie królem strzelców.
Nie, zdaje się, że ci się coś tu pomyliło.
Nie.
Nie? To mnie się pomyliło. On ma pięć Neeskens? Dobrze, w porządku. Ale zdaje się, że nie strzeli jutro dwóch bramek. Tak. W każdym bądź razie gratulacje za wspaniałą grę, za fenomenalne recenzje wszystkich fachowców całego świata. No i y, co chciałbyś w tej chwili zrobić?
No w tej chwili no, chciałbym podziękować wszystkim kolegom, że naprawdę duża ich zasługa jest w tym, że ja strzeliłem siedem bramek.
Pan Kazimierz Górski. Proszę Państwa, proszę się dobrze przyjrzeć. Prosimy o zbliżenie Kazimierza Górskiego. Tak, Kazimierz Górski ogolony! E, to znaczy, ja nie mogę pytać cię, jakie twoje było największe przeżycie, bo myśmy to doskonale widzieli. Realizatorzy tutaj bardzo nam ładnie pokazywali, prawda, tę ławkę rezerwową i co na niej przeżywałeś.
Każdy dzień przynosił pewne przeżycia, ale chyba najprzyjemniejszą sprawą było to, że nasz zespół swoją postawą, swoimi wynikami zaskarbił sobie, że się tak wyrażę, sympatii tutejszych mieszkańców. No, to było niespotykane w mojej karierze w ogóle trenerskiej. Na każdym kroku witano nas bardzo gorąco. Czy to wracaliśmy z meczu, czy to jechaliśmy na trening, więc chyba tu mi się wydaje jest jakaś bardzo poważna zdobycz zespołu, że potrafili y, swoim zachowaniem się, y, no swoją postawą, nie tylko na boisku, ale poza boiskiem zdobyć tak wielką sympatię i to chyba jest wielka zdobycz.
Wielka zdobycz i gorące słowa uznania dla pana, panie trenerze.
No, dla mnie to chyba raczej dla zawodników.
Dla zawodników. Proszę państwa, Kazimierz Górski tutaj mówił o tej postawie, o, o tej niezwykłej sympatii, jaką zespół, jak, jaką zespół tutaj miał. Ja chciałem państwu powiedzieć, że nasi zawodnicy prawdziwą furorę zrobili bardzo ciekawą taką sytuacją. Otóż w jednym meczu zaprezentowali prawdziwe umiejętności baletowe i może państwo pozwolicie, że teraz za, zaprezentujemy. Kolego Budny, można prosić? Można?
Tak, już.
Proszę bardzo, dajemy balet w wykonaniu zespołu polskiego, co jest równoznaczne z baletem, <laughs> jaki wykonywali w czasie. Proszę bardzo.
Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe Eingestellt. Das ist meine Welt und sonst gar nicht. Was soll ich denn machen? Das ist nun mal meine Natur. Ich kann halt lieben nur und sonst gar nicht. Frauen umschwirren mich wie Motten das Licht. Doch wenn sie verbrennen, dafür kann ich nicht. Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt. Das ist meine Welt und sonst gar nicht. Das ist meine Welt.
Proszę Państwa, wydaje mi się, że wszyscy teraz razem już i kibicom podziękujemy oklaskami za wspaniałą atmosferę, jaka tu towarzyszyła, za te zaciśnięte kciuki i panie Adamie, prosimy, zaczynamy piosenkę. No.
Dziękując naszym kibicom, najpierw wzniesiemy nasz najnowszy okrzyk. Tyki take, tyki take!
I prosimy o piosenkę. No, proszę bardzo, panie Adamie.
Po zielonej trawie piłka goni, albo my wygramy, albo oni, albo będzie dobrze, albo będzie źle. Piłka jest okrągła, a bramki są dwie. Po zielonej trawie piłka goni, albo my wygramy, albo oni, albo będzie dobrze, albo będzie źle.
Proszę Państwa, w tym stroju żegnamy się, niedługo zobaczymy się w kraju, naszej wspaniałej, złotej drużynie.
Piłka jest okrągła, a bramki są dwie.
Dziękujemy i do zobaczenia w kraju. Do widzenia!
Teraz w McDonald's.